Siemaneczko, MexicanoTV, otwieram wam drzwi o porannym, jak zawsze. Parę spraw poruszę, bo jeszcze i tak będę dzisiaj live'a robił, jak nic nie wyskoczy. No nie nagrywałem ostatnio tych porannych, ani live'a, no przeleżałem trochę w łóżku, no powiem wam szczerze, przeleżałem w łóżku i właśnie jeszcze dzisiaj do lekarza chcę się wybrać, zapisać na pojutrze. Na pojutrze chcę się zapisać. I cóż, dzisiaj prawdopodobnie zrobimy live'a, no. Nie wiem, jak Majorowi poszło, bo całego nie oglądałem, no ale z tego, co widziałem, początki to były dobre. Także pozdrowimy później, teraz tylko krótki. Oczywiście tam w tle zawsze pan K musiał do telefonu gadać, widzicie, jak on się odzywa. <laughs> Może zamienimy na drugą stronę, co? O, może tak być też. To, także słuchajcie, jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, a potem pozdrowię na live. Trzymajcie się.